Amerykańskie przedsiębiorstwo Fortinet to światowy lider w dostarczaniu wielowątkowych systemów ochrony sieci. Rozwija je od lat, starając się oferować swym klientom najnowsze i najbardziej efektywne narzędzia ochrony informatycznej. Urządzenia fotigate zapewniają ochronę najwyższej klasy, kontrolując ruch w sieci z poziomu aplikacji. W sercu każdego z nich znajduje się system FortiOS, który zapewnia dogłębną, wielowątkową ochronę danych. Gdy przed laty zaprezentowano go po raz pierwszy, oznaczało to zdefiniowanie bezpieczeństwa sieci na nowo. De facto został ustanowiony nowy standard, do którego dziś przyrównuje się wszystkie inne rozwiązania. FortiOS cztery zero to zintegrowane, finezyjne rozwiązanie informatyczne, które daje przedsiębiorstwom dostęp do zaawansowanej technologii, dostępnej jeszcze niedawno tylko w formie oddzielnych modułów. Wszystkie funkcje zabezpieczające są tu skoordynowane z centralnym systemem, znacząco poprawiając bezpieczeństwo całości. FortiOS cztery zero zawiera wiele nowych modułów, z których wartymi szczególnej uwagi są system optymalizacji ruchu w sieciach rozległych W A N, system kontroli aplikacji, system inspekcji protokołu S S L oraz system ochrony wycieku danych. Dzięki systemowi optymalizacji ruchu w sieciach rozległych W A N użytkownicy FortiOS są w stanie wykorzystać wszystkie możliwości szerokopasmowych połączeń sieciowych. Zapewnia to biurom, filiom i pracownikom działającym poza siedzibą przedsiębiorstwa dość swobodny dostęp do macierzystych zasobów. Warto zauważyć, że standard bezpieczeństwa jest tu zbliżony do tego, który oferowany jest w sieciach lokalnych. Jedną z głównych możliwości oferowanych przez FortiOS cztery zero jest nie tylko eliminacja niepotrzebnego spamowego ruchu w sieci, ale również optymalizacja transferu połączeń. Następuje to poprzez redukcję przesyłanych nią ilości danych i komunikatów. Skutkuje to odczuwalnym wzrostem efektywności sieci. Rozwiązanie pozwala zredukować jej ograniczenia w zakresie przesyłu danych, jak i parametrów serwerów. Certyfikat kontroli bezpieczeństwa wspiera tysiące aplikacji, bez względu na to, za pomocą jakiego portu czy protokołu następuje komunikacja w sieci. Wraz z błyskawicznym wzrostem liczby programów bombardujących internet, ich klasyfikacja i kontrola stały się absolutnie niezbędne. System kontroli aplikacji identyfikuje działanie programów i odpowiednio do potrzeb włącza potrzebne certyfikaty definiowane przez administratora.
Efektem jest większa elastyczność systemu, lepsza kontrola za pomocą certyfikatów oraz dość dogodny wgląd w to, co dzieje się w sieci. System inspekcji protokołu S S L, służącego do bezpiecznej transmisji zaszyfrowanych danych, to kolejny ważny element pakietu FortiOS. Chroni on sieć i programy serwerowe przed szkodliwym ruchem zaszyfrowanym przy pomocy protokołu S S L. Dzięki niemu zaszyfrowany ruch jest przechwytywany i sprawdzany, zanim jeszcze zostanie dopuszczony do serwera. System inspekcji protokołu S S L wnioskuje o zbudowanie połączenia S S L zorientowanego na określonego użytkownika i konkretny serwer. Dzieje się tak na przykład podczas korzystania z protokołu H T T P S, gdy niepożądana zawartość sieci jest filtrowana przez odpowiednie certyfikaty. Transmisja S S L jest dobrze chroniona przed intruzami i atakami. Czwartą znaczącą nową funkcjonalnością zaimplementowaną w wersji oprogramowania cztery zero jest system ochrony przed wyciekiem informacji poufnych D L P. W sytuacji, kiedy coraz większa ilość zastrzeżonych informacji jest przesyłana za pośrednictwem sieci komputerowych, kluczowa staje się ochrona w obrębie sieci przedsiębiorstwa. Kontrola realizowana jest przez porównanie informacji w transmitowanym strumieniu ze wzorcem, który może mieć wartość stałą lub być określony w postaci wyrażeń zdefiniowanych elastycznie. Oprócz ochrony informacji, mechanizm D L P pełni również zadania audytowe. Pozwala zapisywać oraz raportować informacje o aktywności użytkowników w sieci w zakresie rodzaju przesyłanych przez nich informacji. Administrator może takie zdarzenia blokować, logować oraz archiwizować, natomiast użytkownicy mogą zostać poddani kwarantannie. FortiOS cztery zero oferuje więc szeroką paletę rozwiązań poprzez połączenie ich w system, spójny i uniwersalny. Skuteczność ochrony została znacznie podniesiona, struktura rozwiązania uproszczona. Udało się też znacząco obniżyć koszty wdrożeń. Zbudowany od podstaw system FortiOS nadal się rozbudowuje i zamienia w prawdziwą twierdzę ochrony sieci. Produkty Fortinet nie mają wielu konkurentów. Wraz ze zintegrowaną technologią FortiOS cztery zero poziom bezpieczeństwa będący w zasięgu ręki współczesnych administratorów uległ znacznemu powiększeniu. Fortinet podąża za swą legendą, nie oddaje dominującej pozycji w zakresie innowacyjności i niezmiennie uzyskuje najlepsze wyniki na rynku bezpieczeństwa sieci.